Dobra, jest piosenka, dobra, nieważne. M. Dobra. Razem jadę stalą, ja tylko z falą, lecę razem z ekipą, lody ekipy już niedaleko, już, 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 już do Żabki jadę, do lodu ekipy jadę już, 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 tańczę disco polo, już, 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 mach, mach, mach. Miotłą mówię, mach, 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 ze frizem. Bo się pita, pita, mita, kita, mita, sita, mota, mita. Bo idziemy razem z falą ekipy, z falą ekipy, tak boy, tak boy. Z falą ekipy ja lecę razem ze światem też, ja ze światem YouTube'a też. Ze całym światem jadę też, ze światem YouTube'a, światem YouTube'a jadę nad morze, wszystko ta ta ta. Disco polo tańczę, bitch, disco polo tańczę, bitch, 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 tak, bitch, bitch, o tak, hej, bitch, boy, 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 boy. Boy, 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 tańczę disco polo, bitch, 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 kia, bitch, bitch, kia, bitch, bitch, kia, bitch, bitch, kia, bitch, bitch, kia. Lecę ze falą, lecę ze falą ekipy już, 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 tu, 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 mam, pam, pam, talanta, talanta, pam, pam, pam. Koniec tej piosenki, dziękuję. Zostaj subskrypcję, dziesięć subskrypcji, dwadzieścia łapy w górę, dziękuję, do widzenia.